Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Ja ten film nagrywam w niedzielę i jako że dzisiaj rozpoczyna się Akademia N Y X Professional Makeup, w której jestem profesorem i którą będę dzisiaj otwierać, to stwierdziłam, że ładnie się wyszykuję i zrobię to razem z Wami. Wspólnie zrobimy jakiś fajny makijaż, pokażę Wam kilka nowości, a przynajmniej takich nowości, których jeszcze na tym kanale nie było, także koniecznie ze mną zostańcie, bo będzie ciekawie. Wezmę Was jeszcze też pewnie na tę akademię, pokażę Wam, co w trawie piszczy, jak to wygląda. Sama jestem niesamowicie ciekawa, także zostańcie ze mną do końca. Zaczynamy! I ja się domyślam, że niektórych tutaj pewnie szlag trafia, że mam niepodpiętą grzywkę, ale spokojnie, od razu biorę klips i ręcznik papierowy i tę grzywkę sobie podpinam. Gotowe, także mogę przejść do makijażu twarzy i tradycyjnie zacznę oczywiście od bazy. I dzisiaj użyjemy bazy ze Smashboxa, będzie to Photo Finish Super Light Smooth and Blur. Też tej bazy jeszcze nigdy nie używałam, jakiś czas temu dostałam dużą paczkę od Smashboxa z ich wszystkimi bazami i tak sobie powolutku je zaczynam testować. Ostatnio pokazywałam Wam tę The Original, która była bardzo lekka, taka wręcz wodnista, także ta nazywa się Super Light i ma być podobno na bazie wody, więc trochę obawiam się tej konsystencji, no ale sprawdzimy to zaraz. Nie taki wilk straszny, jak go malują, mam nadzieję. Znów ta sama historia. I wylewam odrobinkę. O, powiem Wam, że ta ma bardziej kremową konsystencję, jest bardziej zbita, także to o wiele bardziej mi się podoba. Mam nadzieję, że będzie fajnie rozkładać się na twarzy. I to jest baza stricte wygładzająca, ma wygładzić pory, wszelkie jakieś takie drobne zmarszczki, sprawić, że twarz będzie taka wyblurowana po prostu. Mam wrażenie, jakbym nakładała na twarz taki lekki kremik, także bardzo mi się to podoba. Wygładzenie porów jest mniejsze niż przy tej bazie stricte do wygładzania porów tej fioletowej. No ale mam nadzieję, że fajnie podkład na tej bazie mi się utrzyma. To, co wspomniałam, to ta baza jest na bazie wody, także możemy łączyć ją z innymi podkładami na bazie wody i nic nie powinno nam się tutaj ślizgać ani zjeżdżać z twarzy. Także teraz przejdę może do rozświetlenia. Nałożę rozświetlacz w płynie pod podkład i będzie to Paese Wonder Glow Liquid Highlighter w kolorze Body. I zobaczymy, jakie rozświetlenie nam tutaj oferuje. To jest rozświetlacz taki szampański, o takim lekko beżowo-złotym zabarwieniu. Bardzo mi się podoba na dłoni, ale zobaczymy, jak to wypadnie na twarzy. Powiedziałabym, że to rozświetlenie jest średnie. Nie jest ani takie bardzo rażące, to nie jest taka metaliczna tafla, ale jednocześnie to nie jest taki blask od wewnątrz, wiecie, nawilżonej skóry, bo faktycznie ta lekka perła jest tutaj zauważalna.
Także ja na pewno nie zużyję całej tej porcji na twarz, ponieważ boję się, że to by mogło być nieco za dużo. Baza i rozświetlacz nałożone i ten efekt póki co bardzo mi się podoba. Teraz przejdę do podkładu, którego użyłam tylko raz i efekt mi się podobał, ale jestem ciekawa, jak sprawdzi się nałożony na tę bazę. I jest to podkład Laura Mercier Radiance Perfecting Foundation i ja mam go w kolorze jeden W jeden Ivory. Z tego co pamiętam, jest to odcień dosyć żółty i może być w tym momencie może odrobinkę za jasny, chociaż nie, chyba będzie ok, także nie będę go póki co z niczym mieszać. Jestem bardzo ciekawa, jak się dzisiaj sprawdzi, ponieważ czeka mnie dzień pełen wrażeń i makijaż musi wytrzymać dwanaście godzin, to na pewno. Także trzymam kciuki, żeby to się udało. Tak, podkład ma dosyć żółte zabarwienie, bardziej żółte niż większość podkładów, które posiadam, których używam na swojej twarzy. Natomiast myślę, że sobie z tym poradzę. I mam w ogóle nadzieję, że Laura wyjdzie w końcu z innymi odcieniami tego podkładu, szczególnie jaśniejszymi i bardziej różowymi, ponieważ no kurczę, na zimę to ciężko będzie mi znaleźć odpowiedni dla mnie odcień. Jest to podkład o średnim kryciu, powiedziałabym lekkim do średniego, może tak. W tym momencie to krycie jest dla mnie naprawdę wystarczające, takie upiększające, jakieś zaczerwienienia zdoła mi przykryć, chociaż będę potrzebowała punktowo korektora, ale to jest właśnie taki upiększający podkład, który dodatkowo naprawdę ładnie się utrzymuje, przynajmniej na tyle, na ile pamiętam z moich doświadczeń, kiedy po raz pierwszy aplikowałam go na twarz. Na czoło znów nakładam śladowe ilości produktu, ponieważ u mnie na czole nie dzieje się żadna krzywda w tym momencie, więc im mniej, tym lepiej. W ogóle teraz mogę sobie pozwolić na mniejsze ilości podkładu, ponieważ mam cerę w miarę dobrym stanie. Także jedna warstwa to będzie wszystko i teraz użyję korektora, żeby ewentualnie wyrównać sobie zasinienia pod oczami, żeby to scaliło się z resztą twarzy. Oraz jak wiecie, coś mi tam przebija, to sobie to dodatkowo przykryję. I jeśli chodzi o korektor, którego dzisiaj użyję, to będzie to nowość dla mnie, czyli Artdeco Longwear Concealer w kolorze czternaście Soft Ivory. Mam nadzieję, że nie będzie dla mnie teraz za jasny, chociaż ten kolor wydaje się dosyć beżowy i nie wcale taki jasny. Tak, będzie idealny. Tak się złożyło, że jest to kolor naprawdę super dobrany w tym momencie do mnie, o ile nie ściemnieje. I tak jak widzicie, nie jest zbyt żółty, ma taki fajny beżowy ton, nawet powiedziałabym lekko brzoskwiniowy, także to sprawdzi się właśnie przy zasinieniach pod oczami, ponieważ robimy sobie taką lekką kolor korekcję. Nie wiem, czy będzie miał dla mnie wystarczające krycie, bo ja jestem wymagająca, tym bardziej, że dzisiaj robię trochę mocniejszy makijaż, także możliwe, że sobie coś tutaj jeszcze do niego dołożę. Natomiast konsystencja jest trochę podobna do tego Eisenberg. Nawet powiedziałabym, że bardziej kremowa, więc lepiej rozkłada się pod okiem niż taka bardzo lekka konsystencja.
bo te lżejsze konsystencje lubią niestety wbijać się w zmarszczki. I tak jak, moi drodzy, myślałam, krycie tego korektora z Artdeco byłoby dla mnie idealne na potrzeby codzienne, natomiast dzisiaj, kiedy robię sobie mocniejszy makijaż oka, no to już wiem, że będę musiała sobie dołożyć tego krycia, szczególnie tutaj w Dolinie Łez, i pod ręką mam korektor Makeup Forever Full Cover w kolorze cztery, który nigdy mnie nie zawodzi i użyję niewielką ilość, żeby przykryć właśnie tę strefę Doliny Łez, czyli tę, która najbardziej mi w tym momencie przebija. I teraz, żeby porządnie utrwalić ten podkład z Laury, użyję pudru z Laury, czyli Translucent Powder, dlatego że podejrzewam, że te dwa produkty będą ze sobą kompatybilne i będą się fajnie zgrywać, także ja dzisiaj tego potrzebuję, potrzebuję idealnego makijażu. I też wiecie, jeżeli coś nie wyjdzie z podkładem w ciągu dnia, no to będę miała na co zwalić, po prostu zwalę na jedną markę, ale trzymam kciuki, że wszystko dobrze się utrzyma. Także ten Translucent Powder nakładam pędzelkiem pod oczy. To jest ta matowa wersja. Linię uśmiechu utrwalę gąbką i pudrem, dlatego że chcę, żeby nic mi się tutaj w ciągu dnia nie ruszyło, bo po prostu nie zniosę tego, jak mi się tutaj podkład zacznie ruszać. I to samo na nosie, wbijam ten puder, żeby dobrze utrwalił mi podkład. A jeśli chodzi o boki twarzy oraz zmiecenie nadmiaru pudru, który mam w strefie T, to użyję pudru Laura Mercier Translucent Powder Glow, czyli tego rozświetlającego, który ubóstwiam, kocham nad życie, używam go w każdym makijażu, szczególnie teraz latem, bo przepięknie rozświetla. To jest naprawdę magia. To, co robi ten puder, to jest absolutna magia. Kocham go, naprawdę. I zobaczcie, no kocham to rozświetlenie, jakie daje ten puder. To jest taki make-up, no make-up troszkę, ponieważ to rozświetlenie dodaje lekkości. No niesamowity efekt. Uwielbiam, polecam Wam ten puder całym sercem, bo jest boski. Teraz przejdę do konturowania twarzy. Makijaż oka zostawimy sobie na koniec i mam tutaj taką paletkę z Artdeco. W ogóle sporo tych kosmetyków Artdeco chyba dzisiaj będzie. O, całe dwa, także <laughs> powiedzmy, że dzisiaj testujemy odrobinkę Artdeco i mam tutaj taką paletkę All Seasons Bronzing Powder. To nie jest paletka, to jest po prostu wielokolorowa mozaika bronzerów i mam ochotę nałożyć ją w ramach mojego konturowania dzisiejszego. Najpierw zacznę może od tego jaśniejszego koloru, ponieważ nie wiem, jak jest bardzo intensywny, także tę intensywność sprawdzę sobie teraz na policzku. Jest subtelniutki, bardziej ciepły niż chłodny, ale daje delikatny, ładny efekt, także to mi się podoba. Zobaczcie, bardzo fajny, nienachalny bronzer. Ja cały czas używam tego jaśniejszego i on nie jest pomarańczowy, także bez obaw.
Teraz użyję jeszcze odrobinki tego ciemniejszego, żeby wzmocnić efekt konturowania, szczególnie tutaj pod szczytem kości jarzmowej. Konturowanie skończone, jeszcze mam ochotę odciąć odrobinkę pudrem transparentnym z Lory przestrzeń pod konturowaniem, żeby ona się zrobiła taka bardziej wyraźna. I też chcę tę przestrzeń po prostu lekko rozjaśnić, bo zawsze kiedy konturuję, to zjadę odrobinę bronzerem zbyt nisko, więc chcę teraz to wszystko naprawić. Dodatkowo ten zabieg sprawi, że makijaż będzie się w tej przestrzeni dobrze utrzymywał, także same plusy. I jeśli chodzi o róż, to nie mam dzisiaj nic specjalnego, więc użyję sprawdzonego różu, czyli Nars Orgasm. To jest róż, który pasuje absolutnie do wszystkiego, lekko rozświetla, dodaje lekkości. I jeśli chodzi o rozświetlacz, jakiego mam ochotę dzisiaj użyć, to chyba znów skorzystam z tej opalizującej paletki z Anastazji Dream Glow Kit, ponieważ ostatnio bardzo podobał mi się efekt, jaki uzyskałam, mimo że był lekko siny, no ale takimi odcieniami, no moi drodzy, musimy uzyskać trochę siny efekt, dlatego że no te rozświetlacze mają jednak poblask podton fioletowy, także to było nieuniknione. Natomiast dzisiaj mam ochotę wykorzystać inny kolor i tak się zastanawiam, którego z nich użyć. Pod dzisiejszą stylówkę znów pasuje mi bardzo ten kolor. Hmm. Ale żeby nie być tak nudną, jak zwykle, to może użyję dzisiaj tego. I jeszcze tego rozświetlenia trochę mi mało, także użyję rozświetlacza z Anastazji. To jest rozświetlacz sypki i najpierw oczywiście spryskam pędzelek mgiełką. Tutaj mam pod ręką Makeup Forever Mist and Fix dwa, czyli jest to spray do utrwalania makijażu, natomiast chcę po prostu zwiększyć przyczepność tego pędzla, żeby później ten rozświetlacz ładniej sunął po policzku. No już pod ten rozświetlacz to trzeba mieć idealne policzki, bo niestety lubi podkreślać fakturę skóry. No, nie lubię tego rozświetlacza, powiem Wam uczciwie. On sam w sobie na policzkach wygląda trochę jak gruz i myślę, że z odległości już jesteście w stanie to zauważyć. To już powiem Wam szczerze, że wolę efekt, jaki daje rozświetlacz Fenty Beauty w kolorze How Many Carats, czyli to jest ten Diamond Bomb, który już Wam pokazuję. To jest ten brokatowy rozświetlacz. No ale w nim widać ewidentnie, że jest brokatowy i odbija na milion różnych sposobów. Także jego sobie dołożę na szczyt kości jarzmowych, bo efekt, jaki daje ten z Anastazji, no, no nie jest najładniejszy, bo to jest takie ani jakieś spektakularne rozświetlenie, a jednocześnie podkreślenie faktury skóry, a nawet tworzenie tak jakby brzydkiej faktury skóry, bo ja nie mam teraz policzków w złym stanie, a troszkę to tak teraz wygląda. Także biorę ten rozświetlacz z Fenty, a właściwie zrobię to palcem.
O, i uzyskuję najbardziej jednolitą taflę i najmocniejszy efekt. I to się robi teraz mokre. Makijaż twarzy skończony, także teraz szybko zrobię brwi poza kamerą i zbliżam Was do siebie, przejdziemy do makijażu oczu. I makijaż oka rozpoczęłam już właściwie od nałożenia bazy i oczywiście użyłam korektora Nyx Can't Stop Won't Stop w kolorze Alabaster. I teraz przejdę już do cieniowania powiek, ale zacznę od takiego nietypowego dosyć jak na mnie cieniowania, ponieważ rozpocznę od takiego cienia w kremie. To Nyx Vivid Brights Cream Color w odcieniu Sugar Rush i zaaplikuję ten kremowy cień tutaj w wewnętrznej części mojego oka. Zbuduję sobie cieniowanie najpierw na kremowych produktach, żeby podbić intensywność późniejszych cieni. Przechodzę do kolejnego kremowego odcienia Nyx Vivid Brights i to jest odcień Blueprint. I teraz na zewnętrzny kącik użyję również cienia w kremie, tyle że z Huda Beauty, to będzie taki miętowy, to jest odcień Minted po prostu. Ja tych cieni w kremie nie lubię jakoś bardzo, dlatego że one trochę szybko zastygają. Lubią się rozkładać w plamy, także muszę na nie bardziej uważać niż na te kremowe konsystencje z Nyxa. I trochę za mało mi tej zieleni w zieleni, więc użyję jeszcze takiej żywej, trawiastej zieleni, również z Huda Beauty Limelight, której użyję odrobinkę dosłownie, żeby wymieszać ją z tą miętą, żeby ocieplić ten odcień zieleni. I teraz mogę już bezpiecznie przejść do cieniowania suchymi produktami i użyję paletki Tropical Rhythm Tune we współpracy z Danielem Sobieśniewskim i mam tutaj odcień Lily, który myślę, że fajnie sprawdzi mi się do utrwalenia tego fioletu w wewnętrznym kąciku. No, chyba jest troszkę jednak za ciemny. I użyję dzisiaj paletki Huda Beauty Neon Pink. Znowu myślałam, że dzisiaj obejdzie się bez niej, natomiast tutaj mam taki jaśniejszy, bardziej pastelowy fiolet, również w chłodnej tonacji i właśnie jego dzisiaj użyję. Następnie użyję paletki Nyx Ultimate w odcieniu Electric i mam tutaj taki niebieski matowy cień, który ma podton fioletu w sobie i to jest chyba jedyny taki niebieski, jaki znalazłam w mojej kolekcji, bo większość ma jednak podton taki bardziej morski zielony. I nałożę go tutaj na środku mojej powieki, ponad załamaniem, łącząc go z tym fioletem. I skoro już jestem przy tej paletce, to użyję również zieleni, tej właśnie takiej miętowej, intensywnej, na zewnętrzny kącik. A właściwie tutaj, nawet nie na kącik, tylko na tę przestrzeń na zewnątrz, żeby ładnie wychmurkować te cienie kremowe. Przechodzę do cieniowania dolnej powieki, kontynuuję z tym samym zielonkawym cieniem. Następnie nakładam niebieski z tej samej paletki. I wykończę wszystko fioletem z paletki Huda Beauty.
I żeby ten efekt na zewnątrz był trochę bardziej zielony, to dołożę tego neonowego zielonego tutaj właśnie ponad załamanie, tu gdzie zaczyna się to chmurkowanie, żeby ocieplić tę miętę. A wewnątrz zewnętrznego kącika dołożę jeszcze odrobinę ciemniejszej zieleni z paletki Nyx Ultimate Edit w odcieniu Brights i to będzie dokładnie ta zieleń. I mogłam to zrobić na dobrą sprawę od razu, ale nie spodziewałam się, że ten miętowy efekt nie przypadnie mi do gustu, także poprawiam to. I teraz czas przełamać tematy czymś bardziej błyszczącym i użyję tak nieśmiale paletki Łapacz Snów z Glam Shopu, chociaż ja użyję tej paletki jeszcze w innym filmie, gdzie pobawimy się nią bardziej, ponieważ ma bardzo zachęcające maty. Natomiast dzisiaj chciałabym użyć niebieskie ombre, ponieważ wśród Glam Shopowych pigmentów i turbotów nie mam niestety takiego odcienia, a myślę, że bardzo mi się tutaj sprawdzi i wklepuję go na sam środek powieki. I teraz, żeby połączyć ten niebieski metaliczny cień z fioletem, to użyję turbopigmentu, który nazywa się Zorza i ma właśnie taki fioletowy poblask. Używałam go w ostatnim filmie. I powtórzyłam tę samą sytuację na dole, jeśli chodzi o turbopigmenty. I teraz w kąciki oczu nałożę rozświetlacz z paletki Anastazji w tym fioletowym odcieniu. Ok, moi drodzy, czas mnie odrobinę niestety goni, także zrobiłam bardzo cieniutką kreskę wzdłuż linii rzęs i przykleiłam sztuczne rzęsy, dokładnie te same, które przyklejałam w poprzednim filmie, to jest model Huda Beauty, ten z brązowymi włoskami pomiędzy. Także teraz Was odrobinkę oddalę i przejdziemy do makijażu ust. I jeśli chodzi o makijaż ust, to użyję konturówki z Nyxa w kolorze Malice. I jest to taka cieplejsza konturówka. Usta zrobię trochę cieplejsze niż oczy, dlatego że chcę jednak zachować równowagę. No ale chyba jednak ta konturówka będzie dla mnie nieco za ciepła. Także obrysuję nią usta, ale zaraz dołożę jeszcze czegoś chłodniejszego. Użyję zatem jeszcze drugiej konturówki, też z Nyxa, tyle że w kolorze Desert First. Przejdę teraz do pomadki, jaką jest Maybelline trzysta siedemdziesiąt sześć Pink for Me. To jest pomadka o błyszczącym wykończeniu. I na środek ust nałożę błyszczyk i będzie to Fenty Beauty w odcieniu Fussy. Makijaż mogę uznać za skończony, utrwalę jeszcze wszystko tylko sprayem utrwalającym i dziś użyję czegoś innego niż Urban Decay All Nighter i będzie to Huda Beauty Resting Boss Face. I ja użyłam tej mgiełki, tego sprayu już dwa razy poza kamerą i byłam zadowolona, natomiast ostatnio widziałam filmik Hani, gdzie testowała ten spray i wyglądał tam dramatycznie, także ja jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać w tych lampach. Także mam nadzieję, że moja dobra opinia o tym sprayu się nie zmieni i że moja twarz się nie wytłuści, że ten makijaż mi nie spłynie.
Jedyny minus, jaki widzę w tej mgiełce, to fakt, że jest bardzo alkoholowa, do tego stopnia, że ja nie mogę od razu otworzyć oczu, tylko muszę chwilę poczekać, aż ona odparuje, ponieważ inaczej po prostu oczy przy otwieraniu by mnie szczypały. Okej. Już jest wszystko utrwalone, także teraz przejdziemy do podsumowania tego makijażu. Mamy godzinę dwunastą dziesięć, nie pokażę Wam telefonu, ponieważ ładuje się w drugim pokoju, natomiast spotkamy się na pewno z podsumowaniem po kilku godzinach. Na ten moment makijaż niesamowicie mi się podoba, wygląda przepięknie, ten podkład po prostu rozwala system, naprawdę jestem w nim zakochana. No i też to połączenie tych pudrów sprawia, że makijaż, mimo że tego na twarzy mam dosyć sporo, wygląda lekko, świeżo, jest rozświetlony i wcale nie wyglądam na taką przemalowaną, przynajmniej w moim mniemaniu. I oczywiście pomijając makijaż oczu, bo tutaj na oczach dużo się dzieje. A właśnie skoro już jesteśmy przy makijażu oczu, no to powiem Wam, że ta dzisiejsza wariacja, której nie zaplanowałam dzisiaj tak naprawdę, bo nie wiedziałam od rana, jak się mam pomalować, czy lżej, czy delikatniej do tej sukienki. Chyba mi się udało, słuchajcie, dobrać całkiem fajny makijaż pod tę suknię. Dobrze, że zrobiłam błyszczące usta, bo to trochę równoważy tę dyskotekę, która dzieje się na oczach, ponieważ matowa, zastygająca pomadka wyglądałaby już w tym przypadku zbyt mocno, zbyt intensywnie. Także no nie będę się rozwodzić na temat poszczególnych produktów, ponieważ nie ma czegoś, co by mnie tutaj dzisiaj zawiodło i całe szczęście. Także spotkamy się za kilka godzin, w międzyczasie będę Wam pokazywać jakąś taką mini relację właśnie z tej Akademii N Y X. Także zostańcie ze mną, widzimy się już za chwilę. Moi drodzy, Influencer Academy już się rozpoczęło i jestem tutaj od dobrych kilku godzin, także przyszedł czas, aby sprawdzić, jak ten mój makijaż się utrzymuje. Także mam tutaj taki puderek, w którym mam lustro i zaraz się okaże, czy to się utrzymuje, czy nie. Mam dzisiaj ten utrwalacz z Huda Beauty, który widziałam, tak jak Wam wspomniałam, u Digital Girl, który strasznie tam się u niej spisywał. Także mam nadzieję, że na mojej twarzy jest lepiej. O, widzę, że rzęsa mi odpadła. Ale jeśli chodzi o utrzymywanie podkładu, to w zmarszczkach utrzymuje się ok. Odrobinkę zebrał się w lewej, w prawej się nie zebrał. No i muszę Wam powiedzieć, że makijaż nadal wygląda pro, nic się nie osypuje. Zwykle mam takie jakieś mikro osypki z cieni pod oczami, a tutaj powiem Wam, że na tyle błysku, co ja mam na oku, to pod okiem nie mam nic. Zresztą mój operator może to potwierdzić.
Nic nie widzę. Naprawdę. Muszę wam też powiedzieć, że na żywo Te odcienie są tak nasycone, że no chcielibyście zobaczyć ten błysk. Zero osypu, a błysk trzyma się tam, gdzie ma się trzymać, więc no ja approved.
Jeszcze pokażemy moją stylóweczkę, bo pewnie chcielibyście tutaj zobaczyć na moim kanale. To jest, słuchajcie, sukienka z Zary za jakieś sto dwadzieścia złotych, także zrobiłam deal życia i wyglądam dzisiaj jak syrena, także polecam. Ja mam akurat rozmiar chyba najmniejszy S i wcale nie jest taki super mały, także polecam, jak jesteście moich gabarytów. Dziękuję serdecznie.
Buty? <laughs> Tak jest. Taniec. <laughs>
Cześć kochani, wracam do Was z podsumowaniem makijażu po całym dniu, czyli po jakichś jedenastu godzinach, ponieważ mamy godzinę dwudziestą trzecią zero jeden. No i muszę Wam przyznać, tutaj biorę sobie lusterko, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tym, jak podkład, puder, korektor się utrzymały. Tak jak widzicie, makijaż twarzy nie jest jakiś ciężki, jakiś bardzo nienaturalny, a mimo wszystko makijaż utrzymał się prawie nienagannie, szczególnie tutaj w strefie nosa, w strefie zmarszczek, uśmiechu. Utrzymało się to powiedzmy w osiemdziesięciu pięciu procentach, także naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Jeśli chodzi o makijaż oka, to w mojej ocenie nie ruszył się prawie wcale, może widzę odrobinkę osypki z tuszu do rzęs, natomiast no tuszu do rzęs dzisiaj nie braliśmy pod uwagę, także nie bierzemy tego pod ocenę. Bardzo podoba mi się też makijaż ust, oczywiście w ciągu dnia musiałam go poprawiać, troszeczkę rozlewał mi się w kącikach, ale jak na taki błyszczyk, połączenie pomadki, która nie zastyga, z błyszczykiem było naprawdę bardzo okej. Świetnie czułam się w tym makijażu, bardzo dobrze się utrzymał, jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona, ten test mógł wyjść różnie, a nie zawiodłam się. Jeśli chodzi o ten utrwalacz z Huda Beauty, to muszę przyznać, że na mojej twarzy on świetnie się sprawdza. Utrzymał mi makijaż twarzy, ale też świetnie poradził sobie z utrwaleniem makijażu oczu. Nie mam żadnych osypanych drobinek pod oczami, co zwykle zdarza mi się, szczególnie w przypadku glam pigmentów, glam... Nie glam pigmentów, tylko turbo pigmentów z Glam Shopu. Już plotę głupoty, szczególnie kiedy nie przyklejam ich na Nyx Glitter Primer, a dzisiaj tego też, z tego co pamiętam, nie zrobiłam i nic się nie osypało. Także ja jestem na tak, dzisiejszy makijaż naprawdę mi się udał, świetnie się w nim czułam, to już chyba mówiłam. Idę, moi drodzy, spać, muszę się zmyć, bo rano lecę na trening, także trzymajcie się ciepło, widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia, pa pa!